17 największych firm budowlanych w Polsce.
Tysiące osób zaangażowanych w jedną ideę.
Jedyne takie porozumienie na rynku. Porozumienie dla bezpieczeństwa w budownictwie.
15 maja rozpoczynamy unikatową inicjatywę, która w samym centrum stawia życie.
Dziesiąty już wyścig po wiedzę, świadomość, standardy pracy na budowach.
Eventy, pokazy, szkolenie, warsztaty.
Technologia, sprzęt, doświadczenie, know-how.
Tydzień Bezpieczeństwa to największe święto naszej branży.
Mówimy jednym głosem. Mamy wpływ na jakość pracy i komfort życia rodzin.
Chcemy mieć pewność, że codziennie wszyscy wracamy cali i zdrowi do domu.
Koleżanki i koledzy, drodzy partnerzy podwykonawcy.
Grajmy fair. Zadbajmy o siebie nawzajem.
Weźmy udział w Tygodniu Bezpieczeństwa. Aktywnie i szczerze.
Plac budowy to nasz wspólny świat.
Powiedzmy nie ryzyku, powiedzmy nie przypadkowi, powiedzmy nie rutynie.
Cel mamy jasny. Zero wypadków na budowach.
Tylko razem go osiągniemy. 15 maja bądźcie z nami.